Godzina 23.14. Skłodowskiej 37 od strony balkonów. Chodnik za blokiem. Kijowska 45. Ogromne smugi dymu są wypuszczane z komina. W mieszkaniu smród na wszystkie pomieszczenia. Odchylone okna rozchylone były i ten czad dostaje się do mieszkania. 4 kwietnia 2020 rok. Ogromne smugi. Wszystko idzie w górę, widać. Jak można tak czadzić w powietrzu? Szkoda, że tego nie widać tak. Całe mieszkanie smród.